Ile w tej książce, którą zrobiła z panem Magda Żakowska, jest zmyślenia, a ile prawdziwego Marka Raczkowskiego?
Nie powiem. Nie powiem. Postanowiłem nie odpowiadać na to pytanie, albo odpowiadać za każdym razem inaczej.
To może inaczej.
70%, ale nie powiem czego. Chciałem też dodać na wstępie, że są dziś moje urodziny, które właśnie obchodzę na górze. Stąd mój wesoły nastrój.
Mówiłeś w rozmowie z Magdą Żakowską, że portret Polaka ma taki charakterystyczny rys, iż Polak zaczyna pić w zbyt młodym wieku. Ty od alkoholu akurat długo stroniłeś.
Tak, właśnie się przechwalałem tym, że nie piłem alkoholu do 42 roku życia, czy pierwszego, coś takiego w tych okolicach. Mając na myśli oczywiście nie takie jakieś fanatyczne niepicie w ogóle alkoholu, tylko bardzo rzadkie wypijanie niewielkiej ilości alkoholu z powodu upodobania do jeżdżenia samochodem wszędzie. Jakby gdy zamieszkałem sobie tutaj w centrum Warszawy, a nie już pod Warszawą, skąd trzeba było nieustannie dojeżdżać. I właściwie zamieszkałem sam, w związku z czym właściwie też zniknęły powody do wychodzenia z domu. To znaczy nie chodzi o to, że jakieś piekło jest w domu, tylko że no, dla jakiejś higieny psychicznej, prawda? Jak się mieszka z wszystkim zresztą rodziną, małżeństwem, zalecałbym często odpoczywanie od siebie mimo miłości wielkiej, wzajemnej. No to wtedy już to jeżdżenie samochodem przestało być tak konieczne. No i okazało się, że mogę o dowolnej porze napić się whisky czy tam czegoś, co zacząłem sobie tak po prostu robić w przekonaniu również o tym, że zapas zdrowia jakiś też zyskałem do tego, żeby móc sobie tak bezkarnie pić alkohol. Oczywiście nie jest to picie jakichś ogromnych ilości. Chodzi o to, że po prostu nikt nie mówi, nie patrzy na mnie ze zgorszeniem, gdy nalewam sobie whisky o jakiejś dziwnej godzinie. Na przykład w południe.
Twoja książka sąsiaduje na listach bestsellerów z 50 twarzami Greya, o czym powiedziałeś mi przed rozmową. Spodziewałeś się sukcesu?
Ale z 50 twarzami Greya, czyli jest 51 czy druga?
Nie, jest druga.
Bo nie wiem, co to znaczy 50 twarzy Greya. Czy to jest 50 książek, czy...
Nie, jest druga.
Aha. Bo ja nie wiem, co to jest to właśnie, co jest na pierwszym miejscu. Dowiedziałem się dzisiaj o tym, że jest to taka jakaś pornografia, że to jest taka literatura pornograficzna. To mnie bardzo, bardzo jakoś tak rozbawiło, że Że jestem tak blisko literatury pornograficznej w sensie półki, bo broń Boże nie w sensie treści. No, wydaje mi się, że <laughs> nie jest ta książka na pewno nie jest pornograficzna. Wszystkich miłośników tego typu wrażeń przy lekturze książki zachęcam do lektury 50 twarzy Greya. Nie mam pojęcia, co to jest za książka, ale
Ale ty nie boisz się mówić o seksie, a generalnie ludzie rzadko o tym mówią.
może dlatego nie boję się mówić o seksie, gdyż wydaje mi się to temat strasznie mało ciekawy. I jakoś w związku z tym, przez to, że on mi się wydaje zupełnie nudny i nieciekawy, nieświadomie nawet być może, że mówię o czymś, o czym się nie mówi, mogę mówić o seksie, bo jestem człowiekiem bardzo <laughs> roztargnionym.
Jak udało się tobie ukrywać ślub przed rodzicami?
Nie, nie, to nie było tak, że ja ukrywałem ślub przed rodzicami, tylko ukrywałem, przed rodzicami ukrywałem dziecko. Nawet gdy pytano mnie, jak się dziecko chowa, to odpowiadałem, że wczoraj schowało się tak, że szukaliśmy pół dnia. To coś takiego, no mniej więcej. Nie wiem, czy to jest taki słaby dosyć żart. Żałuję, że go opowiedziałem. Nie wiem, jak z tego wybrnąć. To było to, że po prostu no, ukrywałem posiadanie dziecka. Ale jakoś moi rodzice odkryli jakieś moje pamiętniki, jakieś próby opisywania własnego życia. Nas skonfrontowali to z moim dowodem osobistym, który właśnie otrzymałem wtedy od naczelnika dzielnicy Warszawa Ochota, który był, wręczając mi uroczyście dowód, w stanie nietrzeźwości, takim porządnej nietrzeźwości, bo uroczyście wręczano dowód. Wtedy to no, rodzice po prostu zobaczyli w dowodzie, że mam dziecko. No, i wtedy zaczęły się rozmowy i awantura. Ale ślub, który wziąłem już, gdy dziecko miało, wzięliśmy z Elą, dziecko miało 2 lata, Monika, moja córka starsza, 2 lata, czy nawet 2,5. O ślubie powiedziałem rodzicom chyba na dzień przed ślubem. Ślub odbywał się w kościele i chyba, jak pamiętam, przyjechała moja mama i siostra. Jakoś tam nam złożyły życzenia, no ale była ta sytuacja dosyć, dosyć straszna.
Ponieważ byłem w trzeciej klasie liceum i no rodzice, troskliwi rodzice raczej nie skaczą z radości. A w trzeciej klasie byłem już drugi raz chyba, a wcześniej w drugiej dwa razy czy coś takiego. No w każdym razie byłem, nie uczyłem się, nie mogłem. <clears throat> Daleko jeszcze było do matury, a tu już. No i musiałem skończyć 21 lat chyba, żeby wziąć ślub. Bez zgody rodziców. A potem to wszystko się oczywiście ułożyło.